Jesteśmy w sklepie HalfPrice. Mamy tutaj jakiegoś niemarka.
Parter.
Mówi głosem Iwony, no. Co to za winda w ogóle? Jakiś złom. Masakra.
Piętro pierwsze.
Danych nie ma podanych, no. Widzicie, co to jest? No. A tutaj mamy drugą windę. Nie jest to niemarka Schindler już, w tym samym sklepie. I co ciekawe, przelotowy. Ciekawe, czy na minus jeden otworzy się z tamtej strony. O matko. Dobra, jedziemy na minus jeden jeszcze raz. Dwie windy w jednym sklepie, no ciekawe. O. Jesteśmy na Jana Pawła drugiego cztery i mamy tutaj Schindlera Smart M R L. To jest bonus do odcinka z Forum Gdańsk z wind ze sklepów HalfPrice. Idziemy na trzecie.
Jedziemy na minus jeden. O dziwo można. Cześć. Tutaj mamy światło. Dobra, jedziemy na zero i kończymy odcinek. Zero. Dobra, udało się. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka.